Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Q&A, pytania i odpowiedzi. Także zacznijmy od pierwszego pytania. Zadał pytanie Ninja62. Będziesz miał jeszcze jakieś serie? Jeżeli chodzi o serię, to planuję, lecz dopiero jak będę miał nowy komputer. No bo teraz no niestety nie mam możliwości, ponieważ nawet jak nagrywam Minecrafta, mam tylko 20 FPS-ów, więc także no nieciekawie. Następne pytanie zadał Gaming Lucifer 1996. Czemu tak rzadko są filmy z Minecrafta? Filmy z Minecrafta ukazują się dość często, więc nie wiem, dlaczego akurat takie pytanie zadałeś. Przez jakiś czas to prawda, że nie dawałem odcinków z Minecrafta, no ale wtedy, no nie, wtedy byłem na obozie, po czym tam moja mama była chora, więc musiałem się opiekować, także no niestety odcinków wtedy nie było, ale teraz znów ruszam. No i aktualna seria, czyli Survival Block. To będzie taka nowa seria moja na kanale. Mogliście już zobaczyć jeden odcinek. Przed chwilą robiłem drugi odcinek, lecz niestety mi nie wyszedł, ponieważ no nie nagrał się głos, tak żebym wkurzony i <laughs> na razie nie mam ochoty nagrywać ponownie tego odcinka, więc zrobię to jutro. Czyli prawdopodobnie będziecie mieli dopiero w piątek odcinek właśnie z Survival Block. No, to tak, będziemy mieli drugi odcinek. Okej, następne pytanie zadał Stande 17. Pytanie, masz dziewczynę? No to w sumie nieistotne jest, prawda? Więc na to pytanie ci nie odpowiem. Następne pytanie od tego samego autora. Czy zrobisz vloga? Jeżeli chodzi o vloga, to no nie wiem, jak z tym vlogiem, ponieważ kamerki nie mam, funduszy także, więc myślę, że vlog będzie dopiero gdzieś tak, jeżeli oczywiście jeżeli w ogóle osiągnę tyle widzów, to będzie około 5000 widzów. I myślę, że wtedy zrobię vloga, także no musicie jeszcze troszeczkę poczekać na tego vloga. Okej, następne pytanie zadał Sebastian Siedlecki. Czy zrobisz serię Minecrafta multiplayer na modach na wersję Minecrafta 1.4.7? Także jeżeli chodzi o serię z multiplayer, to naprawdę chciałbym ogólnie nagrywać serię multiplayer, lecz no niestety nie mam... Jakby mam czas, tyle że druga osoba nie ma czasu, prawda? Też są małe błędy, ponieważ ja mam XPK i Fraps nie nagrywa głosu mi ze słuchawek, także muszę głośniki zawsze podpinać i to też jest jakieś ryzyko, czy nagra mi głos, czy nie, także no niestety jest z tym bardzo dużo pierdzielenia się, no.
Następne pytanie, już to ostatnie, zadał Big Solo 375. Napisał, kiedy Terraria? Jeżeli chodzi o Terrarię, to już nie do mnie, ponieważ ja mam prawie ciągle czas, to bardziej zależy od Marycha. Ogólnie jeżeli się spotkamy razem na kompie, on do mnie napisze, nagrywamy i tak jest. Lecz teraz chyba nie wiem, czy on nie dostał przypadkiem kary, także no na razie tej Terrarii nie będzie. Lecz myślę, że w tym tygodniu może będzie, może coś dzisiaj jeszcze nagramy, zobaczymy. Napiszę do niego, czy ma czas. Także Terraria będzie z czasem. Okej, to były wszystkie pytania, ponieważ no tylko tyle zadaliście, prawda? Więc będę się starał na wszystkie odpowiedzieć pytania w komentarzu. Także w drugim odcinku zobaczycie pytania do, nie, przepraszam, w pierwszym odcinku, ponieważ to jest pierwszy odcinek, taki oficjalny pierwszy, to macie tutaj w komentarzach macie pisać pytania i ja w drugim odcinku odpowiem na nie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za te pytania, zadawajcie je dalej, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.